Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du.
Doszedłeś już?
Siemanko, witajcie ludziska, ze mną jest dzisiaj ten Juskos, aka Mr. Flaczek, aka kurde Gratek OX, aka Max Cytryn i Picobello.
Chuj tego było. Siemanko, witam was.
I dzisiaj sobie gramy mapkę Wipeout, która jest chyba przepotężnie długa. Się rozchodzi tam bardzo daleko i oj, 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 zobaczymy, jak nam pójdzie.
Ty kurwa, słyszałeś, jakie dźwięki tu są?
No, takiego dzieciaka jakby. I <laughs> nie wiem, w Robloxa nie grałem.
Z Robloxa.
Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo lecimy po 1000 subów do końca grudnia.
I chuj.
I no, w ogóle z tego się spada? Nie, z tego się nie spada. Dobra, teraz te kulki. O, mamy.
Kurwa.
O, dobra.
Jeszcze muszę się bunny hopa nauczyć. O!
Nie, to sobie wbij. O, na mapki bunny hopa. Ło, to jakoś przyspiesza tak. Dobra, teraz. Chodź, chodź, chodź tu. Nie, no nie. Kurde, i znowu na początek.
Ale to jest trudniejsza, to wziąłem tą.
No tak, ale... Dobra już.
Napisało, że jest najtrudniejsza, to wziąłem. Kurwa, nie.
Nie, no kurwa. <laughs> O nie, jaki jestem.
Pa, to za pierwszym razem przejdę. Chuj!
Razem z tobą.
Chuj! O.
<laughs> Żebyś teraz spadł.
Chuj.
Śmiesznie.
Nie kurwa, nie.
Wpadajcie też na Instagrama Kuklik Grzybo. Link macie w opisie. I na grupę Steam. Link też w opisie.
Nie polecam.
Ja polecam bardzo serdecznie. Wow, bym się spadł. Dobra, tu pytanie, o co chodzi.
No i o, dwa.
Na drifcie tam jedziesz.
No i najgorsze teraz te klocki. Chuj. Chuj. Stań w miejscu.
O, kurde, też idzie Kubalson. <laughs>
Jest!
Dobra, czy przeskoczy? Zobaczymy, jak będzie omijał driftem biedę.
O kurwa.
<laughs> Dobra, teraz moja kolej, kurde. Przeskakiwać. Wow. Ej, udało się. Kozacko.
Później poszukam jakiejś innej. Czy tą roka?
Inne jakieś... Kurwa, nie no, co za gówno.
MLG. No i chuj. Dole.
No, ale kurwa, jebane. Oj, oj, byś mnie kurwa.
O, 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 o. Nie!
<laughs>
<laughs>
Teraz tak tu. Tu. Tu.
Dobra, teraz tu Nie, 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 dobra, kurwa.
Tu. Nie.
Teraz przejdę wszystko za pierwszym razem, mówię ci.
No zobaczymy, kurwa. Nie wiem, co to robi to okrągłe, ale się boję. Ja nie wiem, czy jak na to wejdę, to czy mnie wypier... czy co? Wow, wow.
Ty jesteś na tym, co się kręci?
Aha. Nie, dobra, w sumie jest easy.
Jo.
Dobra, to nie bije.
Kurwa, ja na początku tak lamię, a jestem koksem w tą grę, kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bez rangi. Uf, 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 uf. Spokojnie, Matylda. Jebsku. Nie, nie, kurwa, no nie.
Dobra. Dobra. Kurwa, to będzie chyba przejechać, lecieć chyba i tyle. Ła!
Przejebane to jest dostać dalej.
Ła! Nie! O kurwa, no nie! <laughs> Mogłem lecieć dalej. Ej, weź włącz SVC1 i sobie będziemy dolatywać do tego miejsca, na którym skończyliśmy.
Jak?
SV. Zostaw.
Dobra, mam.
No i teraz to wpisz tam.
Boże, co to nie to teraz?
Wpisz tam. Nie, tu O, dobrze. I teraz sobie wpisz no clip i możesz latać.
Dobra, kurwa.
Dobra, lecimy.
No klip. Wyślij. Gdzie najdalej byłem? Tu byłem najdalej. Strzałka w górę. O, o, o! Aha.
Dobra, teraz skakanka. Łyku. Dobra. Teraz tu jakiś patyk.
Musieliśmy razem spadli.
Lecimy dalej, dalej. A tu? O kurde. Co tu się robi? O kurde.
A ty kamienie mam skakać?
O no. Nie. Dobrze.
O kurwa, co jest?
Ła! O, za szczęście, że to nie dotknęło mnie. Oj, myślę, że to zawróci tu. A tu taki chu. Dobra.
Ej, gdzie ja? Dobra, przejdę to jeszcze raz.
No nie, fuck. Muszę teraz to szybko lecieć. <laughs> Dobra, może zdążymy przed angielskim w logistyce. <laughs> Lecimy!
Ty co? Nie, nie.
Aaaa! Aaaa! Co? Wow, co to się stanęło?
Nie.
<laughs>
Uff, jestem na drabinkach.
Dobra.
Dobra, teraz to będzie najgorsze.
Du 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 du. Du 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 du.
Dobra.
Du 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 du. Du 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 du.
O kurwa.
<laughs> Pierwszy zawodnik leci. Leci, nie daje po sobie poznać, że jest w opłakanym stanie. Du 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 du. Era. O nie!
Ty kurwa.
<laughs> Kurde.
O, dobra, teraz tu takie czerwone latające spotki. W sumie. No.
<laughs> O kurwa.
Oj, to ciekawe. Aha, dobra, tu wyżej teraz.
Nie, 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 nie.
Szybko! Oa, oa. O. O.
Gdzie to było? To było...
A tu co tu się dzieje? Aha, tutaj trzeba przejść, dobra. Jestem!
Było tutaj.
Kurde, jestem. <laughs> O! Co? Jak to zrobić? O, dobra. <laughs> Dobra, fajna mapka. Mapkę będziecie mieli w opisie, link do niej.
Ło. Ej, ale to jest trudne.
Nie, no nie, złe.
No te kółka takie, co się tak ruszają śmiesznie.
Które które? Te młotki? Ej, dobra, chyba koniec mam. Tak, koniec. O, tak.
Dobra, ja mam teraz najgorsze, niestety.
Kurde, 12 minut około.
Kuc, kuc, kuc,
Nie wiem, to jest spoko. Du, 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 du.
kuc. Nie!
Jeśli chcecie więcej mapek z tym panem, to zostawcie, kurde, 12 łapek w górę i napiszcie tak w komentarzu, a będzie więcej fajnych mapek, mamy jakichś ciekawych. Tymczasem myślę, że to by było na tyle.
Nie!
I trzymajcie się cieplutko, subskrybujcie kanał, pamiętajcie. O, właśnie pan skończył mapę i prawdopodobnie idziemy na następną jakoś. Ale to już w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Narka, yo, Elsa.
<laughs>
<laughs>
Siema, siema.
No, siema, siema.
O chuj.